Proszę zdjąć tę czapkę. Ja fryzjerka, nie iluzjonistka. Głos Krysi przeciął ciszę salonu jak nożyczki rozdwojone końcówki. Stanęła przed nim z rękami na biodrach, ruchem brody wskazując na zdezelowany fotel. Nieznajomy zawahał się. Spojrzał w lustro, potem na nią. Ostatecznie ściągnął czapkę. Ciemne włosy z wyraźnym, jasnym odrostem. Do tego okulary przeciwsłoneczne. W środku października. W środku dnia. Czyli ktoś, kto nie chce być rozpoznany. Tylko podcięcie, mruknął. I trochę farby. Bez gadania. U mnie w salonie bez gadania to kosztuje podwójnie, odparła, sięgając po pelerynkę. Ale coś czuję, że panu akurat się nie spieszy do rozmów, tylko od rozmów. Mam rację? Nie odpowiedział. Usiał sztywno, jakby się bał. Albo jakby był przyzwyczajony, że wszędzie ktoś czegoś od niego chce. Krysia milczała przez pierwsze 10 minut. Wyczuwała atmosferę jak termometr ciśnienie. Cięła włosy z wprawą, precyzją i dziwnym spokojem. Po chwili uniosła brew. Proszę mnie poprawić, jeśli się mylę. Ale czy ja nie widziałam pana kiedyś w raporcie finansowym? Nie. Albo w Pulsie Biznesu? Nie. To musi być tylko przypadek. Jak ten, że farba zeszła panu tak, że wygląda pan jak członek zespołu Disco Polo po 50. To sprawiło, że parsknął. Pierwszy raz. Krótki, nerwowy śmiech. Prawie z ulgą. Wie pani, może jednak pogadamy. Pracowała w tym salonie od 24 lat. Zajmowała się głowami wielu ludzi i tych z zamożnych domów, i tych, którzy płacili ratalnie. Ale ten klient był inny. Niby spokojny, a jednak spięty. Niby ukryty, ale nie byle kto. Krysia znała ludzi lepiej niż własne dzieci. A ten człowiek miał na imię Aleksander Wieczorek, jeśli dobrze pamiętała. Biznesmen. Wizjoner. Afera z funduszem inwestycyjnym. Zniknął z mediów jakieś 3 tygodnie temu. Jak pan chce, mogę udawać, że nie wiem, kim pan jest, powiedziała nagle. Albo mogę udawać, że wiem i jestem pod wrażeniem. A które byłoby prawdziwsze? To pierwsze. Bo nie jestem pod wrażeniem nikogo, kto farbuje włosy w łazience przy świetle z Ikei. Uśmiechnął się. I coś w nim pękło. Może dlatego, że pierwszy raz ktoś nie zareagował na niego. Panie Aleksandrze, proszę do telewizji, mam pytanie o inwestycje.
Po godzinie wyszedł z nową fryzurą, lepszym kolorem i kubkiem kawy na wynos, który Krysia podała mu bez pytania. Kawa z cynamonem? Zdziwił się. Każdy facet, który chce być niezauważony, potrzebuje przyprawy. Nie zapytał o numer telefonu. Nie zostawił wizytówki. Ale patrzył na nią dłużej, niż powinien. Gdy zamknęła salon, przez chwilę patrzyła na swój własny cień w szybie wystawowej. Milioner z problemami na moim fotelu. No proszę. Podeszła do stolika z gazetami, przekartkowała stary numer Forbesa. Tam był. Zdjęcie sprzed pół roku. Bez czapki, z uśmiechem o białych zębach, ale oczy te same. Zgasiła światło. W salonie zapadła cisza. Ale w niej już coś się rozbrzmiało. 2 dni później zjawił się znowu. Tym razem bez czapki. Bez okularów. I, co najdziwniejsze, bez zlecenia fryzjerskiego. Mogę usiąść z boku i wypić tę kawę z cynamonem? Zapytał, niepewnie stając w progu. Bez fryzury. Bez farby. Krysia spojrzała na zegarek. Miała jeszcze godzinę do kolejnego klienta. Tylko jeśli powie pan, jak ma pan naprawdę na imię. Bo Marek z Sącza, jak pan się wpisał w zeszycie, brzmi jak ktoś, kto się ukrywa przed alimentami. Uśmiechnął się lekko. Aleksander. Dziękuję, Aleksandrze. Proszę, kawa. I taboret krzywy, ale z duszą. Usiedli naprzeciw siebie, między suszarką a regałem z lakierami. Światło wpadające przez szybę rozmywało granice między zwyczajnym dniem a czymś dziwnie wyjątkowym. Wie pani, ludzie myślą, że milioner ma wszystko. Ale prawda jest taka, że jak się wali twoja reputacja, telefon milknie szybciej niż korkociąg na przyjęciu. A znajomi? Zamienili się w doradców medialnych albo milczących świadków. Jedyna, która coś powiedziała prosto z serca, to pani. Bo mnie nie obchodzą zera na koncie. Tylko zera w zachowaniu. Chwila ciszy. Kawa parowała. Dobrze się z panią gada. Normalnie. Bez sztucznych uśmiechów i PRU. Bo ja nie mam PRU. Ja mam PZS, prawdziwy zdrowy sceptycyzm. Znowu się zaśmiał. I jakby z każdym łykiem odzyskiwał coś, co zgubił w marmurach i kontraktach. Ma pani jakieś marzenie? Zapytał nagle.
Mam. Ale wstyd się przyznać. Zaryzykuję. Chciałabym kiedyś zobaczyć morze. Ale nie to z deptaka i waty cukrowej. Tylko takie niebieskie po horyzont. I jacht. Ale tylko po to, żeby poczuć, że też mogę tam być. Choćby przez godzinę. Zamilkł. Patrzył na nią uważnie. Mam jacht. W Chorwacji. Sam teraz stoi, bo właściciel niby ma wszystko, ale nie ma z kim tam być. To może właściciel powinien poszukać przyjaciół, a nie publiczności? Nie odpowiedział. Zamiast tego wyjął kopertę z kieszeni. Położył na stole. To bilet. Klasa biznes. Wylot za 6 dni. Jeśli się pani zdecyduje, będzie czekał. I jacht też. Ale bardziej ja. Ja bez złudzeń, bez tłumu, bez czapki. Tylko ja i ktoś, kto mnie nie udaje, że mnie nie zna. Krysia patrzyła na kopertę, jakby był to list z innego życia. Takiego, którego nie planowała, bo nikt nie zaprasza fryzjerek z małego miasta na jachty. To nie jest randka, prawda? Zapytała ostrożnie. Nie. To propozycja rozmowy przy innym horyzoncie. Wstał. Uśmiechnął się. A jeśli pani nie przyleci, to i tak dziękuję. Za tę kawę, zaciętą ripostę i za to, że ktoś mnie potraktował jak człowieka, a nie bankomat. Wyszedł. I zostawił ciszę. I kopertę. Krysia nie dotknęła jej przez godzinę. A potem usiadła. Otworzyła. Bilet był prawdziwy. Nazwisko: Wieczorek. Rezerwacja: klasa biznes. I notatka na odwrocie. Zamienię miliony na rozmowę. Spotkajmy się, jeśli też chcesz czegoś więcej niż szampon i lakier. Krysia po raz pierwszy w życiu leciała samolotem. I od razu klasa biznes. W nowym beżowym płaszczu, z torbą kupioną na promocji i włosami spiętymi elegancko, wyglądała bardziej jak przedstawicielka regionalna jakiejś marki perfum niż fryzjerka z małego miasteczka. W samolocie dostała kieliszek prosecco. Zamiast go wypić, uśmiechnęła się i powiedziała: Ja to wolę kawę. Ale dziękuję. Przynajmniej czuję się jak VIP.
V bardzo introwertyczna, P pani z nożyczki i kawa. Lot minął spokojnie. Lądując w Splicie, pomyślała, że gdyby to był sen, nie chciałaby się budzić. Aleksander czekał w porcie. W jasnej lnianej koszuli, opalony i ludzki. Bez maski z gazet. Bez blichtru. Nie wierzyłem, że przylecisz. A ja nie wierzyłam, że wezmę urlop po raz pierwszy od 12 lat. Na jachcie nie było służby. Sami gotowali. Sami zmywali. Rozmawiali godzinami, siedząc na pokładzie, popijając herbatę z cytryną, patrząc na wodę, która była tak błękitna, że aż nierealna. Pani Krysio, zaczął któregoś wieczoru, gdy siedzieli w ciszy, wie pani, że znałem ludzi, którzy budowali całe fortuny, ale nigdy nie odważyli się powiedzieć komuś, potrzebuję cię, bo z tobą jestem kimś innym? Ona spojrzała na niego, przekrzywiła głowę. A pan właśnie to mówi? Tak. To proszę nie mówić do mnie, pani Krysio. Bo wtedy brzmi to, jakby pan znów zakładał garnitur. Parsknął śmiechem. Dobrze, Krysia. Prosta. Bez tytułów. Ale genialna. Ostatniego dnia na jachcie zjedli wspólnie śniadanie. I wtedy wydarzyło się coś, czego się nie spodziewała. Aleksander wyjął z kieszeni małe pudełko. Serce Krysi zadrżało. Ale nie było tam pierścionka. Były tam klucze. To nie prezent. To zaproszenie. Ten jacht to mój dom. Ale w domu jest pusto, jak nie ma w nim prawdziwego głosu. Twojego. Krysia spojrzała na klucze, potem na niego. I powiedziała coś, co wywróciło wszystko. Nie zostanę. Ale też nie wrócę już do tamtego życia. Zdziwienie na jego twarzy nie było teatralne. Po co było to wszystko? Bo potrzebowałam tego. Żeby zrozumieć, że jestem warta więcej niż lokal, etat i napiwki. Ale też nie potrzebuję luksusu. Potrzebuję odwagi. Czyli? Otwieram własny salon. W miejscu, gdzie nikt mnie nie zna. I nikt nie zna ciebie. Bez przeszłości. Bez zapożyczeń. Zamilkł. A potem się uśmiechnął. To najpiękniejsze nie, jakie usłyszałem. 2 miesiące później w Słowenii, w małym nadmorskim miasteczku, otwarto nowy salon. Kryształ, fryzjerstwo z charakterem.
W folderze informacyjnym nie było nazwisk. Ani zdjęć. Ale gdzieś w rogu mała kartka. Nie każdy musi być z klasy biznes. Czasem wystarczy mieć klasę.
Dziękuję, że wysłuchaliście tej historii do końca. Jeżeli Was poruszyła, zostawcie łapkę w górę. To dla mnie ważny sygnał, że warto opowiadać kolejne. A jeśli chcecie więcej takich codziennych opowieści, zasubskrybujcie kanał Historie na co dzień i kliknijcie dzwoneczek, żeby żadna nowa historia Was nie ominęła. Do usłyszenia już wkrótce. Ale